Dzień dobry, dzień dobry. Kolejne studio, kreatywne prezentacje. Zapraszam bardzo serdecznie i dzisiaj dwa zeszyciki, dwie książeczki wizytowe. Są one bardzo poręczne. Chcę tylko Wam powiedzieć, że jest to rzecz, którą można zabrać ze sobą do koleżanki, do przyjaciółki, którą można zabrać ze sobą do biblioteki. Nie są to takie bardzo obszerne książeczki i całkiem inne od poprzednich. Zapraszam na prezentację. Przechodzimy do tej większej torebeczki. I co tutaj mamy? Mamy tutaj dwie strony. Jedna jest bardzo taka skromna i notatnikowa. Tu na samym dole są tylko zwykłe karteczki spięte motylkiem. Zwykłe karteczki. Na jakieś notatki szybkie, podręczne. Tak byśmy to tutaj z powrotem włożyli. A tutaj są dwie rzeczy. Mała koperta, do której można włożyć coś, i malutki notatnik otwierany na cztery skrzydełka, znaczy na dwa skrzydełka. Z jednej strony mamy dość obszerną harmonikę, a tutaj mamy taką karteczkę złożoną tylko na pół, że to odłożę na pół, tylko karteczka i do tego etykietka, czy taka zakładeczka w kieszonce Earl Grey. Zamykam, tu piękny motylek, zamykam i chowam. Druga część jest, składa się z dwóch części. Tutaj mamy taki malutki notesik. Otwieram. Tutaj w kieszonce jest jakby taka karteczka w formie perfum.
Tak to wygląda i dalej idziemy. Jedna karteczka, tutaj mamy Wisłę, taką miejscowość Wisłę, kieszonce, są karteczki, tutaj jest Time for Cake. I dalej są karteczki, karteczki, karteluszki. Następna kartka jest spięta spinaczem, z taką jakby chorągieweczką, z zegarkami. I tutaj kartka z bardzo ładnymi złotymi marmurkowymi wzorami, a tutaj jest koperta, na razie pusta. Otwieramy karteczki i dalej jest zdjęcie z magazynu, a tutaj koperta schowana w kieszonce. W kopercie niespodzianka jest coś. Taka kartka złożona, a w niej etykietka czy zakładka. Do czego Wam to będzie potrzebne? Do czego to będzie potrzebne? Można tego użyć. Chowam z powrotem do kieszonki. I tak to wygląda. Wyciągam kolejną rzecz. Mamy dwie kartki. W jednej z lewej strony mamy notes, motylek mechaniczny. I tutaj jest z tej strony obrazek decoupage w takich pięknych brokatach z bloku rysunkowego. Chowam tutaj, a z prawej strony w kieszonce zalaminowane kwiatki, które tworzą kieszonkę. I tutaj mamy dwie kartki ozdobne z kwiatami. Też coś można napisać. Widzimy u góry piękny flakonik z perfum prawdopodobnie i karoca zaprzężona w koniki. To chowamy.
Do tej kieszonki się sporo zmieści. Na razie jest tylko tyle. Tak to wygląda. No i kolejny notesik w formie takich schodków. Proszę bardzo. Na tym tutaj paseczku. Nie, pod tym. Tak się trzyma ten dwukartnik, a na tym pasku bazuje notesik. Zamykam, wiążę. Ciężko mi się to wiąże. Jest. Jest. No i tak to wygląda ta torebeczka. Z jeansu kwiatki. Tu jest piękna koronka kwiatowa. Drugi zeszycik jest zawiązany. Tak wymyśliłam sobie, że będzie mieć takie zapięcie. Nie mogłam długo się zdecydować, ale takie chyba jest najlepsze jak na ten moment. Trzy części. Pierwsza część w kieszonce. Karteczki ozdobne i taki piękny w środku motylek z kwiatuszkiem, etykietka, zakładka, do czego będzie potrzebne. Dalsza część jest zapinana na rzepa, notesik. Jak widzimy, różne otwierane okienka. Proszę bardzo. Sówka. Kolejne karteczki z naklejkami i nie tylko. Tu jest kwiatuszek w doniczce. Proszę bardzo, do it yourself. Tutaj kieszonka zrobiona jest ze wstążeczki i dwie śliczne karteczki. Etykietki. Kolejne, kolejne, kolejne. I to wszystko. Karteczkami do dołu zamykam. Zamykam na rzepka. I cóż, tutaj jeszcze z prawej strony mamy etykietkę, taką karteczkę z przepięknym kosmicznym kwiatkiem. Na coś wyjątkowego. I motylek. Motylek.
Zamykamy. I to wszystko. Prezentują się te oto dwa zeszyciki wizytowe. Tak. Tak. No widać. Polecam wszystkim. Fajna sprawa. Jak zauważyliście, moja obecna stylizacja jest bardzo zbliżona do tych oto okładeczek. Ja mam na sobie taką sukieneczkę, która może przypominać też fartuszek, ale nadaje się na każdą okazję, podobnie jak inne moje projekty. Zapraszam na raz następny. Żegnam się już dzisiaj z Wami i do zobaczenia. Pa, pa!
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.